Na jak długo zostawia Pan pszczoły ule bez opieki i doglądania, jak gdzieś wyjeżdża? Wiesz co, generalnie to jest tak, że teraz jestem w sanatorium, właśnie na balkonie. I tutaj mam turnus jakby trzytygodniowy, dwadzieścia jeden dni, no i na tyle pszczoły muszą być bez opieki. Oczywiście ule trzeba wcześniej przygotować, tak, bo tym bardziej, że teraz jest wiosna, zaczyna się sezon pszczelarski, pszczoły będą potrzebowały miejsca odpowiednio dużo, tak, żeby się nie roiły, to trzeba było dać nadstawki i tak dalej, i tak dalej, więc jakby to nie jest tak, że można sobie wy-, wyjechać. Można wyjechać, jeżeli przewidzi się wcześniej pewne rzeczy i zrobi pracę na pasiece właśnie i przygotuje pszczoły do tego, żeby mm, mogły właśnie sobie tak same tam wszystko robić. Jest to problematyczne, bo jednak ten taki początkowy sezon, właśnie teraz kwiecień, maj, y, potem czerwiec na przykład, y, to są takie bardzo intensywne miesiące, bardzo trzeba właśnie pilnować pszczół i na przykład przeglądy takie przeciwrojowe trzeba robić co tydzień, żeby pszczoły się nie roiły, żeby nie uciekły. Więc no jest problem, tak? Ja już potem w maju będę z powrotem, więc akurat na ten maj, czerwiec, takie najbardziej te y, rojliwe, że tak powiem, miesiące już będę w domu, więc y, ogarnę temat, ale jakby w tych miesiącach nie za bardzo, tak? Potem lipiec, y, sierpień, y, to są takie miesiące, troszeczkę mniej roboty jest przy pszczołach, ale jednak to jest dalej sezon i, no i jest wożenie na pożytki, na grykę, wirowanie i tak dalej, i tak dalej. Wrzesień, październik, przygotowanie uli do zimowli, karmienie pszczół i tak dalej. I na dobrą sprawę, powiedzmy, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec to są takie miesiące, gdzie się nie robi kompletnie nic przy pszczołach. Nawet nie trzeba na pasiekę jeździć. Jeżeli odpowiednio się zakarmi na zimę, przygotuje ule do zimy i tak dalej, to naprawdę te miesiące, niektórzy pszczelarze, na przykład Tomek Miodek, nie wiem, czy znacie gościa, bardzo fajny gość, bardzo go lubię. Od niego zresztą jakby moje pszczelarstwo się wzięło, bo jak zaczynałem pszczelarstwo, to właśnie filmy Tomka na przykład oglądałem na YouTubie, bo prowadzi YouTube'a, bardzo dużo rzeczy fajnie tłumaczy. To na przykład on spędza właśnie te zimne miesiące w ciepłych krajach, bo może, bo nie musi zaglądać do pszczół, nie ma przy nich roboty, więc spokojnie można te pszczoły zostawić. Natomiast sezon różnie, bo to też zależy od pogody. Czasami sezon się zaczyna w marcu, że już jest sporo roboty, czasami tak jak teraz, na przykład w kwietniu, ale ogólnie marzec, kwiecień, maj, czerwiec to są takie dwa straszne miesiące, lipiec, sierpień troszeczkę spokojniejsze, wrzesień, październik to już jest tak mniej roboty, a cała reszta można spokojnie pszczoły zostawiać, nic się nie dzieje.